Oddział? Wiecie, co macie robić. Wszyscy goto- w gotowości i w zwarciu. Jasne. Dobrze. Oddział dwa zero gotowy do akcji. Mówcie, co dalej. A ty co tu robisz? Jest przecież tak późno, mała. Wracaj do boksu, żeby nie spotkało cię nieszczęście. Oddział dwa zero potrzebuje pomocy. Oddział dwa zero potrzebuje pomocy. Pirat? Idziesz do niej. Kontrolujcie sytuację. Podobno po mieście krążą mordercy. Carmen, nie! Cisza! Gonią nas. Namierzyli już placówkę. Idź ich ostrzec. Tu oddział trzy zero. Potrzebujemy pomocy. Atakują. Oddział trzy zero potrzebuje pomocy. Gold? Mogę na ciebie liczyć? Jestem. Mają broń? Podejrzewam, że, że tak. W końcu nie atakowaliby bez broni. Coś dziwnego się zaraz stanie. Czuję to. Kryć się! Hej.
Ale wiesz, że tak naprawdę zabiłem ją. Musiałem to zrobić, major. Przepraszam. Kto to? Bella. Na szczęście jej nie znam. Teraz wracaj do domu, Naft, bo jeszcze cię nakryją. To agencja dwa zero. Nakryliśmy go. Następnego dnia. Dziś w, w wiadomościach. Mordercy grasują. Zabito jedną osobę. Tej nocy. Nakryliście go? Kto to był? Naft i major. Jacyś... No, współpracują ze sobą. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobrze. Tej nocy pójdzie więcej oddziałów.
Ale dlaczego?
Macie być na widoku. Rozumiecie?
Co?
Jak co? No jajeczko. Najlepiej nasadzono. Wiecie co? Macie iść tam razem, macie być na widoku, żeby ich zwabić. Kiedy będą chcieli zaatakować, wtedy wy wyskoczycie. Musicie wybrać kandydata. Zrozumiano? Dlaczego tak wszyscy na mnie patrzycie? Ech, no dobra, ale jak mi coś zrobią, to wasza wina. W nocy. Tylko mnie pilnujcie, bo nie chcę zginąć. Dobra, dobra. Mm. Hej? <laughs> Tu oddział trzy zero. Co? <sighs> Kim ty jesteś? Major? Zwiewamy stąd. Teraz będzie. A, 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 a wy dokąd? Haki, słyszysz nas? Złapaliśmy ich. Prawie. Hej, Montana. Tu Naft. Potrzebujemy pomocy.
Później. Tu agent trzy zero. Ha, Haki, potrzebujemy pomocy. Matko Boska, wezwijcie lekarza! Co tu się stało? Pomogę ci. Kolejna noc. Znowu ty. Co cię to, kim jestem? To, że wiem, kim jesteś. I mogę to rozpowiedzieć. Wtedy cię złapią. Mnie złapią? Mnie? Ty mały zdrajco. Chodź tu. Co chcesz mi zrobić? Minutę później. Puszczaj mnie! Oddział trzy zero! Woła na pomoc! Pomocy! Halo? Halo, nie słychać! Od... Au... I, e, o... Po... Buje... Po... Cy. Zacina cię! Pomocy! Puszczaj mnie! Pomocy! Puszczaj go, ty draniu! Już masz go puścić! Bo wezmę policję. Ojeju, taki mały kucyk jak ty wezwie policję? Co mi takiego zrobią? Jajco ci zrobią, wsadzą cię do kicia. Iu, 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 iu. Ręce do góry! Jest pan aresztowany. Później. Wchodź tam! Zostajesz tu na dziesięć lat. Czaisz? Nie zostanę. Jeszcze wyjdę. Tej samej nocy. Test ciążowy, test ciążowy, test ciążowy. Dwie kreski. Jestem w ciąży. jedenaście miesięcy później. Jesteś słodki. Wszystkiego naj...
Papiery rodzicielskie przyznajemy Pilatowi.
Co? Tak, synu. Będziemy razem. Tak. W nocy. Za mojego przyjaciela.
Tej nocy zamordowano pewnego osobnika. Ciało zniknęło. Oto miejsce zamordowania. W ostatniej chwili już bym nie żył. Nie mogę wrócić. U Diany w domu. A, jak to możliwe? Z, z, zabili go. Jak przecież to, to nie mogło się stać. Dlaczego ja mu to zrobiłam? Dlaczego go zostawiłam? Dlaczego ja muszę teraz cierpieć? Dlaczego ja z nim byłam? Pomocy! W agencji. Nasza agencja już jest już niczym. Bez pirata to wszystko na nic. Muszę zamazać ślady, zamazać ślady. Io, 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 io. Kim jesteś? Ja sprzątaczem. Sprzątam po zmarłych. Na pewno? Aż to zbadam. Pokaż papiery. E, e, no ja, ja, ja zapomniałem z domu. Dobra, tym razem ci odpuszczę, ale jak następnym razem tak będzie, idziesz do więzienia. O, okej. Kolejne niby ofiary śmierci. Gdy drużyna była już w komplecie. Wracamy do Haki. Powiemy o wszystkim policji i zbudujemy nową agencję. A ja zajmę się Dianą. Tak jest, kapitanie. Tak jest, kapitanie. Mamy dowody. Montana i Major. Do aresztu. Do więzienia. Za mną. Haki, my żyjemy i chcemy zbudować razem z tobą agencję. Hej, Magic, pamiętasz mnie? Tata! Pirat, chcę do ciebie wrócić. Mogę? Tak, Diana, ale nigdy więcej mnie nie zdradzasz. Jasne. Koniec. Drogi YouTubie, nie banuj konta, ta krew to żelki.
Konta jakby tak, to tak, to żelki śmieżelki, więc
Takie oczka, takie czerwone.
takie no.
Także proszę nie banuj.
Proszę nie banuj, bo no, podoba mi się mój cel na YouTube, jaki dostałam.
Także bye widzowie!
Bye, widzowie!